Up? Would you be the preacher? Would you be my? Is the done, the done, done? I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. It's the done.
Siema, siemeczki, z tej strony RejZ T V i w tym odcinku z N T A na P D F chciałbym wam zaprezentować mój nowy nabytek, czyli Tahomę na rimkach sześćdziesiąt sześć K przebieg. Mam jeszcze zamiar lampki włożyć i ksenony. I dzisiaj sobie pote-, poszukamy takiego domku, ale wątpię, że znajdziemy, bo tu zazwyczaj nie ma domków. Yy. Co u mnie? Mm, tak, wracam na Pela, zdałem H jeden i H dwa. Mm, pozdrawiam kolegę Sebę, który mi pomógł zdać H jeden. I ogólnie mój cały team, mój wszystkich kolegów z Pela, czyli Virtuala, oj, Sebę i, i tych innych. Y No i co? Mm, I dzisiaj wam, e, powiem, że wracam do Pyla i przepraszam, że nie było odcinków, e, z Pyla, bo niestety nie miałem czasu, żeby nagrywać dla was odcinki i no troszeczkę się nie chciało, ale już wracam, jest ok. I tak, mm, kupiłem tą Tahomę, ona była na Twistach, kupiłem ją za osiem tysięcy sto. Mm. I jak później jak sprzedałem właśnie Sadlera i kupiłem tą Tahomę. Jak, y, zdemontowałem twisty, to tak sobie pomyślałem, może tak rimki dołożę, może groły. Tak sobie pomyślałem, groły droższe, to może lepiej rimki. No i tak się skończyło, że rimki za sześć trzysta dołożyłem. No i mam rimki. I teraz jeszcze lampki brakują. I będę miał już autko gotowe i później już zaczniemy kupować jakieś droższe autko. Może tak Mesę. Popatrzcie się tutaj, jak tu jest drogo. Mm, ja kupiłem tą Tahomę na Twistach za osiem tysięcy sto. Tu kosztuje bez fel dziewięć tysięcy czterysta trzydzieści jeden. Um, I tak. Spodziewajcie się na feriach, bo jeszcze tydzień do ferii, więc no dla mnie tydzień do ferii, niektórym się już skończyło. Spodziewajcie się częstych odcinków Um, z M T A. I mam takie pytanie, chcecie serię z League of Legends? Bo jeśli tak, to mogę serię nagrać, wystarczy dwa komentarze lub cztery lajki. Lub trzy. Mm, I nagram wam kolejny odcinek z, z Lola. Już tym jak wbijam ten trzydziesty level, bo jeszcze tysiąc P D mi brakuje i mam już trzydziesty level i będę mógł rankingowe nagrywać. Spróbuję się wbić do brąza jeden, do brąza pięć. To nie będzie trudne. <clears throat> I, i tak. Mm, niektórym ludziom, co nie mają na przykład H dwa, a mają L dwa, to polecam właśnie na tym L dwa pracować. Jak się wam znudzi, to H dwa zdawajcie. Nie ma problemu. A tym, co nie mają L dwa ani H dwa, polecam Rawkę. Dobra praca. Opłacalna i łatwa do zdobycia. Oj, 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 oj. I tak. Mój kolega właśnie nie ma na przykład na klawiaturze Q, ma zepsute i, i chciałby bardzo H dwa mieć. I nie popracuje, bo nie ma Q i jak będzie latał. I w tym jest H. What the fuck? Dobra. I w tym jest haczyk, że może pracować właśnie na rawce. I tam pracuje i zarabia. A nie to co jak inni menele, które zarabiają na takich bezsensownych pracach. I mówią, że skąd ludzie mają tyle kasy. Bo zarabiają. I nie tylko. Umieją handlować autami. Mm. I co jeszcze? I to nie tylko, że umią handlować, umią też grać. I chce im się, pracują, wszystko. Kurde no! Mi się zagapiłem. Że przecież kliknął. Mm, I lubią pracować, na przykład ktoś lubi pracować. Co tu się odpierdziela? Troll kropka p l Troll kropka p l. Milionerzy.
A to nie, to ja nie chcę do gangu ze składkami. Fajna chata, fajny wjazd ogólnie. No nie wiem, ale ja mam tylko jeden K. Mm, daj kasę, siedem, dziewięć, sześć. Mm. Dołączę do ich gangu i tu będę chyba trzymał swoje auto. Nie, bo to w końcu... Nie wiem.
Mm, dużo mają aut. Znaczy ten. Nie aut, tylko ludzi w gangu. Rich. Co? Mm, wiecie co? To chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Mm, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia. Cześć!